Gruzja to surowa kraina na Kaukazie, gdzie z trudem koegzystują mniejszości turecka, armeńska, kurdyjska i żydowska. Ojciec Stalina, Wissarion Dżugaszwili, jest szewcem i alkoholikiem. Józef bardzo go przypomina. Józef, syn Wissariona, w tradycji rosyjskiej Józef Wissarionowicz Dżugaszwili, inaczej Stalin, będzie ukrywał wspomnienia o pijącym, brutalnym ojcu. Podobnie jak dziecięce tragedie, jak błoniaste stopy oraz chorobę, która zabiła dwóch jego braci. Ospa zostawiła mu na twarzy blizny, które kremlowscy charakteryzatorzy będą desperacko próbowali ukryć. Lewe ramię ma krótsze niż prawe. Od dwunastego roku życia, kiedy wpadł pod wóz, kuleje. Nie potrafi ukryć gruzińskiego akcentu. Dlatego rzadko przemawia publicznie. trzeciego lipca czterdziestego pierwszego roku rozlega się sygnał Radia Moskwa. Stalin wygłosi przemówienie transmitowane przez głośniki na wszystkich placach w kraju. Aż jedenaście dni zajęło mu przyznanie, że Armia Czerwona ulega Niemcom. Zaniepokojeni Rosjanie w końcu słyszą jego głos i ponury kaukaski akcent.
Dzień dobry Państwu, to ja, Warmianin. Dość kurwa z białostockimi kurwa złodziejami będzie. Ty ciemoko, ty. Nie! Ja powiem prawdę. O ty skurwysynie! Kurwa twoja mać, inaczej nie mogę powiedzieć! Ja wpierdalałem konserwy? Z całego serca obiecuję, że znajdę jego i łeb jemu opierdolę.
W tłumie jest Serafina Panasenko, młoda pielęgniarka. Pamięta te straszne chwile. Wszyscy wokół płakali. Uderzyło mnie, że ludzie żegnali się znakiem krzyża. Przecież uczono nas, że Bóg nie istnieje. Stalin, nowy Bóg, prześladowca cerkwi, pobierał nauki w seminarium.